A ty sama tu jesteś? Z kim ty tu jesteś?
Z bratem.
Z bratem. No to musicie lecieć do domu. Fajną masz kamerkę. Nagrałaś coś?
Nagrywam.
Cały czas nagrywasz? Pozdrawiam bardzo serdecznie i do zobaczenia.
Cześć, z tej strony Sabinka z kanału Świat według Sabinki.
A ja jestem Michał, brat Sabinki.
Chciałam tu właśnie powiedzieć.
Cześć.
<laughs> No ale weź tak nie rób, dobra. Witamy Was ze studia Accantus.
A to był ino taki żarcik.
<laughs> Zapraszamy na film jak
O tym, jak wybieraliśmy się na koncert studia,
Accantus. Ale no weź nie przerywaj, dobra?
na którym przeprowadziliśmy nawet wywiad.
O, ale ja to miałam powiedzieć. No trudno. Tak, właśnie. Masz jakiś problem?
To co, zabieramy dzieci na koncert zespołu Accantus.
No zabieram, ja sam jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało.
Wyobraź sobie, że nie można kupić biletów w kasie w Domu Muzyki i Tańca, tylko przez stronę internetową. I właśnie weszłam na tą stronę internetową. I są jeszcze wolne wszystkie miejsca.
No to kupuj. Ty kup przez stronę, a ja zrobię dzieciom kawał i pojedziemy kupić do kasy, a tam się dowiedzą, że biletów nie ma.
Nie ma. Dobra, no to tak zrobimy.
Poproszę bilety na Accantus.
No dobrze, dziękujemy.
Nie masz biletów? Czemu?
Nie było.
Jak to nie było?
Nie było, nie mają.
Jak to nie mają?
Mówię, że nie mają.
No to co teraz?
Nie mam zielonego pojęcia.
Te bilety już są dawno kupione.
No ja nie mogę.
Nie wierzę. Okazało się, że nie mają biletów i tata mi zrobił kawał, bo bilety już były dawno kupione. I przyjechaliśmy na koncert Accantusa. Już filmujesz?
No.
Za chwilę się zacznie koncert Accantusa. Będzie to bardzo fajne.
Skąd wiesz?
No wiem. No i z powrotem. Ta cała scena i w ogóle to wszystko. Nie wiem, co powiedzieć. Fajnie. Bye bye. Trzeba się wyprostować. Bo kiedy będą zaczynać? Chyba cała widownia tu przyjdzie.
Spoko, nie będzie problemu, to przyjdziecie po koncercie do nas? Dobra, no bo teraz mamy przerwkę, to sobie troszkę odpoczniemy, dobra? A my mamy obcasiki. No właśnie. O, dziękuję bardzo.
I co, byłaś tam już z tyłu?
Tak.
I co tam było?
No, ogólnie była taka sala, cała biała jak szpital.
A wyrzucili was?
Nie powiedzieli po prostu, że jak będzie już koniec, to możemy sobie z całą grupą porozmawiać. Accantus. Ale to jeszcze nie koniec, bo mają chwilę przerwy.
A czemu ty to krzesło psujesz?
Nie psuję.
Jak to nie?
Tak, buziaka.
Piąteczka.
Dziękuję bardzo.
Cześć.
Bardzo serdecznie dziękuję. Byłeś świetny. Pamiętaj o tym.
Piątka.
Piątka. Piątkę mogę przybić, nie ma problemu.
Wow, jaka mocna piątka.
Chcą film nagrać, wiesz?
A, film nagrać.
Dobra, chodźcie, lećmy.
I tak mam kamerę włączoną.
Może być przytulas? O takim mocnym.
Co słychać? Okej. Co tam masz?
GoPro.
Ja nie mam nic do pisania.
Ja mam, ale zaraz też bym chciała.
Nie, nie możemy, nie przepraszam. Jakby ja chętnie dziecku podpiszę jedno. Piątkę jak najbardziej. Jedno dzieciątku podpiszemy na pewno, ale słuchajcie, naprawdę. Słuchaj, ja ci się podpiszę tutaj, dobra? A uwierz mi, że widzimy się na następnych koncertach i na pewno większość to jeszcze lepiej ktoś podpisze, dobra? Do zobaczenia.
A na zdjęcie jest szansa?
Słuchajcie, naprawdę padamy. My dzisiaj cały dzień od ten, cześć. Od samego rana jesteśmy tutaj, więc po prostu zrobiliśmy wszystko, żeby to się udało. Mamy nadzieję, że się udało, więc naprawdę.
Dziękujemy.
Buźka, piąteczka. Dziękuję, do zobaczenia. Do zobaczenia. No, do zobaczenia. Dziękujemy wam bardzo, naprawdę, przepraszamy bardzo. Nie damy rady.
Pierwszy raz go nauczyli tak.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co tam?
Co tam, kochanie? Szukasz czego?
Nic.
Co tam? Co się dzieje? Spoko? A ty sama tu jesteś? Z kim ty tu jesteś?
Z bratem.
Z bratem. No, to musicie lecieć do domu. Fajną masz kamerkę. Nagrałaś coś?
Nagrywam.
Cały czas nagrywasz? Pozdrawiam bardzo serdecznie i do zobaczenia. Mykaj do domu, bo już późno. Chcesz jabłko?
Dziękuję, do widzenia.
Dobra. Cześć.
Koniecznie.
No, papa.
Jabłko. A! Jeszcze cię.
I co tam się udało załatwić?
Porozmawiałam z Kubą Jurzykiem.
Z kim?
Porozmawiałam trochę z Kubą Jurzykiem.
A kto to jest?
Można powiedzieć taki aktor.
Taki aktor. A podobało ci się na koncercie?
Tak. Jabłuszko.
A teraz do...
Domu! Subskrybujcie moje oba kanały Świat według Sabinki i Gry Sabinki i bye bye. A jak ta pani, która chciała autograf, znajdzie mój film i napisze do mnie, odstąpię jej autograf, który ja dostałam.